Drogie panie, z okazji waszego święta życzę wam tyle spokoju, ile tylko potrzebujecie.
Tyle szaleństwa, żeby życie nie wydawało się nudne.
Tyle szczęścia, żebyście nie oszalały z nadmiaru.
Tyle zdrowia, ile to tylko możliwe.
A przede wszystkim miłości ponad wszystko.
Każda kobieta o czymś marzy, o czymś myśli, chciałaby coś jeszcze raz zobaczyć, usłyszeć. My dzisiaj pytamy panią Agatę, wieloletnią dziennikarkę portEl.pl, o to, co chciałaby najbardziej usłyszeć.
Piosenkę pana Jacka o kobietach najbardziej bym chciała usłyszeć.
Tak się akurat składa, że mamy w portalu pana Jacka, który za chwilkę zaśpiewa specjalnie dla pań szlagierowy utwór z okazji Dnia Kobiet.
Marzec, marzec pięknie się wystroił, w kole, w kole razem z nami stoi i gromadkę uśmiechniętą pyta, jakie dzisiaj święto. Uwaga, chłopcy! Zapamiętaj sobie, dzisiaj jest Dzień Kobiet. Zapamiętaj sobie, dzisiaj jest Dzień Kobiet. Dziękujemy.